Uczniowie Salezjańskiego Zespołu Szkół Publicznych Don Bosko w Świętochłowicach zapraszają na zwiedzanie
Szlaku świętochłowickich murali.
Na skrzyżowaniu ulic Polnej i Szkolnej powstał mural przedstawiający postać Marii Kowol, wieloletniej działaczki społecznej i przewodniczącej Towarzystwa Polek w Świętochłowicach.
200 metrów dalej fasadę kamienicy zdobią podobizny dwóch wielkich przeciwników politycznych okresu międzywojennego – Wojciecha Korfantego i Michała Grażyńskiego.
Przy ulicy Dworcowej powstał mural przedstawiający Gwiazdę Górnośląską. Jest to odznaczenie wojskowe ustanowione w 1925 roku.
W centrum Świętochłowic na muralu przedstawiono także postać księdza biskupa Teodora Kubiny. Ten pierwszy częstochowski biskup pochodził właśnie z Świętochłowic.
W dzielnicy Lipiny utworzono mural, który przedstawia pięciu niezłomnych powstańców i działaczy plebiscytowych z Świętochłowic.
W okresie Powstań Śląskich był Wiktor Wiechaczek, czyli jeden z przywódców Powstania Śląskiego w Chropaczowie oraz członek słynnej grupy Wawelberga, która była wojskową formacją do zadań specjalnych.